Adam Wardziński na IBJJF CROWN. Aktualnie mistrz świata IBJJF zawalczy w ośmioosobowym turnieju wagi ciężkiej, a jego rywalami będą m.in. Gustavo Batista, Patrick Gaudio czy Orlando Monteiro. Federacja IBJJF podała również listę zawodników, którzy powalczą w turniejach wagi piórkowej i średniej. Zobaczymy zawodników takich jak Diego Pato, Tainan Dalpra, Francisco Lo czy Kennedy Maciel. Wydarzenie odbędzie się 17 listopada i będzie transmitowane na FloGrappling. Poznaliśmy parę ćwierćfinałowe turnieju wagi lekkiej na Project Roll Jiu-Jitsu 3. Musio vs Machola, Wadas vs Mykalowski, Loska vs Garczyński oraz Bońkowski vs Czernicki. Gala zapowiada się niezwykle emocjonująco. Poza turniejem zobaczymy jeszcze 3 superfighty i 5 pojedynków karty wstępnej. Gala odbędzie się 26 października i będzie można ją zobaczyć w systemie pay-per-view. Kolejne walki na UFC Fight Pass Invitational 8. W ubiegłym tygodniu potwierdzone zostały walki Ronaldo Jr. vs Isaac Bahiense, Gabriel Souza vs Josh Cisneros, Raquel Canuto vs Gabi Macombo czy Johan Oosthuizen vs Gabriel Almeida. Ósma edycja turnieju pod szyldem UFC odbędzie się już 10 października w czwartek i będzie dostępna na platformie UFC Fight Pass. ADX powraca. Szósta edycja ADX odbędzie się w Abu Dhabi i już teraz wiemy, że będzie tam bardzo dużo bardzo mocnych walk w kimonach. Main eventem gali stał się pojedynek Jansena Gomeza z Andersonem Ferreirą, a co-main eventem walka Bruno Limy z Isaaciem Bahiense. Obie walki w formule Gi, a gala odbędzie się 25 października w piątek i będzie transmitowana w systemie pay-per-view. Kolejny zawodnik dołącza do turnieju Let's Play. Poza czteroosobowym turniejem w wadze półśredniej na gali zobaczymy również Mateusza Kurowskiego. Póki co nie poznaliśmy przeciwnika dla zawodnika z Urban Jiu-Jitsu, ale już teraz zapraszamy do oglądania gali 26 października 2024 roku. Bardzo dziękujemy firmie Manto za ciągłe wsparcie naszego projektu. W tą sobotę Maciul walczy z Patrykiem Gaudio na gali Kaiser League w Holandii, a na gali SCF 6 zobaczymy pojedynek Garczyńskiego z Bońkowskim. W ostatnim tygodniu zaktualizowaliśmy kalendarz zawodów na październik i listopad, więc pamiętajcie, aby zapisywać się na zawody w pierwszym terminie i nie przepłacać za wpisowe. Sprawdzajcie nasz odcinek Cafe Jitsu 2 z Andrzejem Iwatem na YouTubie. No i najważniejsze, w ubiegłym tygodniu liczba obserwujących jitsuPL zwiększyła się do 7,5 tysiąca, za co wielkie dzięki, a w tym tygodniu to już wszystko. Do usłyszenia za tydzień. OS.